Anna Krzysztofik i Katarzyna Stanisławska. Nieidealna, ale zajebista. Jak pozbyć się kompleksów i uwierzyć w siebie? Wstęp. To były szóste urodziny Matyldy. Dziewczynka najpierw niecierpliwie wypatrywała gości, by później z iskierkami w oczach rozpakować wszystkie prezenty, które od nich dostała. Jest cudna! Krzyknęła, kiedy rozpakowała prezent od cioci Janinki. Rzuciła się ciotce na szyję, by podziękować i ruszyła szybko do swojego pokoju ubrać swój nowy nabytek. Marzyłam o takiej, pomyślała, gdy zakładała plisowaną spódniczkę w brązową szkocką kratę. I jeszcze nigdy nie wyglądałam tak pięknie, krzyknęła do siebie, kiedy z każdej strony podziwiała się w lustrze. Każdą pliskę układała bardzo starannie, by zaraz po tym wejść do pokoju pełnego gości i zaprezentować swój cudowny wygląd. Matylda otworzyła dynamicznie drzwi swojego pokoju, zadarła z dumy wysoko głowę, na której gościł szeroki uśmiech i tanecznym, dumnym krokiem wkroczyła do pokoju pełnego gości. Rozmowy na chwilę ucichły i zanim ktokolwiek zdążył wypowiedzieć słowa zachwytu, w uszach Matyldy zabrzmiał głośny i wyraźny głos babci Jadwigi. I jakie ty masz grube nogi! Krzyknęła bez namysłu Jadwiga, a jej słowa spowodowały, że żadnych innych dziewczynka już nie usłyszała. Matylda miała zaledwie sześć lat, kiedy pierwszy raz poczuła prawdziwe rozczarowanie i wstyd z powodu swojego wyglądu. Nauczyła się wtedy dwóch rzeczy. Pierwsza to ta, by nie mówić głośno o sobie dobrze, bo doskonale zapamiętała, jak boli, kiedy ktoś myśli inaczej. A drugą jest to, że nie ma znaczenia, kogo ona sama widzi w lustrze, bo inni ludzie i tak widzą w niej tylko grubasa. Matylda przez ponad trzydzieści lat była mentalnym grubasem, zawsze na diecie i zawsze zbyt gruba, by się sobie podobać. I choć babcia nie żyje już prawie dwadzieścia lat, Matylda wciąż doskonale pamięta, jak brzmi jej głos i już zawsze szuka aprobaty i uznania u innych, bo doskonale wie, że to, co sama o sobie myśli, nie ma żadnego znaczenia. Beatka miała niewiele ponad trzy lata, kiedy na świat przyszła jej długo wyczekiwana siostrzyczka. Przez kilka miesięcy dziewczynka głaskała brzuch mamy i niecierpliwiła się, kiedy w końcu zamieni wózek z lalkami na wózek, w którym będzie jej upragniona siostra. Nadszedł ten dzień, kiedy rodzice przywieźli do domu maleńką Zosię. Była urocza i wyjątkowa jak na niemowlaka. Nie urodziła się łysa jak większość maluchów, ale miała ciemne, kręcone włosy, a do nich niesamowicie duże i błękitne oczy. Nie było osoby, która nie zachwycała się wyjątkową urodą malucha. Pierwsze ukłucie zazdrości Beata poznała wtedy, gdy rodzina przychodziła w odwiedziny i przynosiła małej prezenty. Już wtedy poczuła, że ten maluch musi być kimś wyjątkowym. Nie potrafiła zrozumieć tego, że wszystkie prezenty są dla Zośki, a jej nikt nie przyniósł nawet czekolady.
Jaka ona piękna, a jakie ma oczy, a ten pierwszy ząbek jaki uroczy. Za każdym razem Beata czuła się niewidoczna, kiedy była w towarzystwie swojej siostry. Wszyscy zachwycali się urodą niemowlaka, a nikt nie zwracał uwagi na wciąż małą Beatkę, która wyglądała całkiem zwyczajnie i w której nie było nic wyjątkowego do podziwiania. Ona jest lepsza ode mnie, nabierała przekonania dziewczynka. Nie pomagał fakt, że kiedy dziewczynki podrosły i zaczęły się kłócić, każdą kłótnię przerywali rodzice słowami: ustąp jej, ona jest młodsza. Daj jej tą zabawkę, niech już nie płacze. Jesteś starsza, powinnaś być mądrzejsza. Przez kolejne lata Beata żyła nie tylko w nienawiści do młodszej siostry, przy której czuła się gorsza i brzydsza, ale przede wszystkim w przekonaniu, że nic jej się od życia nie należy, bo wszystko co dobre zarezerwowane jest dla innych, dla tych lepszych i ładniejszych. Nie wyrobiła też sobie woli walki, bo uwierzyła, że mądrzy ludzie zawsze ustępują. Nie walczyła o lepszą pracę i nie walczyła też o siebie, kiedy mąż jej nie szanował, bo była przekonana, że ma od życia dokładnie to, co otrzymują ci gorsi i z tym musi żyć. Z kolei Bogusia, córka uznanej małomiasteczkowej lekarki, do której wszyscy przychodzili po porady i którą szanowało całe miasto, stale słyszała, że żeby być w życiu kimś, musi iść na medycynę. Niczego w życiu nie osiągniesz, jak będziesz miała same truje, próbowała motywować córkę panią, pani doktor. A ta, aby zadowolić matkę, rezygnowała z wielu przyjemności, z których korzystały jej koleżanki, a zaoszczędzony w ten sposób czas przeznaczała na naukę. Za każdym razem, kiedy pani w szkole oddawała kartkówki, Boguśka obgryzała paznokcie i w duchu modliła się, aby to nie była truja. Maturę Boguśka zdała piątkowo, ale panicznie bała się krwi, więc odważyła się sprzeciwić matce i zamiast medycyny wybrała dziennikarstwo. Udowodnię jej, że bez medycyny też mogę być kimś, obiecała sobie Bogusia i pracowała coraz to więcej i więcej, by tylko usłyszeć to jedno zdanie z ust matki. Sukces gonił sukces, ale Bogusia nie miała czasu się nim cieszyć, bo ciągle szukała kolejnych wyzwań, by w końcu zapracować na to, aby matka była z niej dumna. Dziś Bogusia ma prawie czterdzieści lat, na koncie liczne sukcesy zawodowe i dwójkę dzieci, każdy z innym mężczyzną, bo żaden nie był w stanie na dłuższą metę wytrzymać tej presji sukcesu i tego, że dla Boguśki ciągle nie jest kimś, tak samo jak ona do dziś nie jest kimś dla swojej matki. Cokolwiek robi, przegląda się w jej oczach i wciąż czeka na to jedno zdanie. Jestem z ciebie dumna, córeczko.
Coco Chanel powiedziała kiedyś, że być może urodziłaś się bez skrzydeł, ale najważniejsze, abyś nie przeszkadzała im wyrosnąć. A my dzisiaj w tej książce chcemy powiedzieć Ci, że na pewno urodziłaś się z wielkimi skrzydłami, ale być może spotkałaś na swojej życiowej drodze kogoś, komu świadomie lub nie pozwoliłaś, aby te skrzydła Ci podciął. Słowa mają olbrzymią moc, a nasza samoocena bardzo często ukształtowana jest tym, w co i komu uwierzyłyśmy w naszym życiu. To, co same dzisiaj o sobie myślimy, kształtujemy na podstawie reakcji innych ludzi na nas samych. Ale czy wiesz, że kłamstwo powtórzone sto razy staje się prawdą? A czasami wystarczy tylko jedno nieprawdziwe słowo, ale wypowiedziane z ust, które są dla nas niezwykle ważne, aby to słowo zostało w nas na bardzo długo. I nie ma znaczenia, jak bardzo nieidealna się dzisiaj czujesz. Nie ma żadnego znaczenia to, jak mocno podcięte są dzisiaj twoje skrzydła. Dopóki masz w sobie wolę walki, jesteś w stanie naprawić wszystko to, co ktoś ci odebrał lub sama straciłaś. Swoją siłę i wiarę w to, że zasługujesz na to, aby czuć się kimś. Kimś wyjątkowym i pięknym. Kimś, kto ma prawo wypowiadać głośno własne zdanie i iść własną drogą, nie oglądając się na innych. Kimś, kto jest ważny i kimś, kto zasługuje na szacunek bez względu na to, jaką drogę dla siebie wybrał. Same jesteśmy kobietami, które własne skrzydła musiały mocno posklejać, aby dziś niosły nas wysoko nad ziemią i byśmy odważnie pokonywały przeszkody, które los rzuca na drodze do naszych celów. I dziś postanowiłyśmy połączyć nasze siły i doświadczenia, aby pokazać innym kobietom, jak uwierzyć w siebie i odważnie sięgać po swoje marzenia. Kasia i Ania. Jak powstała ta książka? To była zwykła internetowa znajomość, jakich wiele w online. Wymieniałyśmy się wiadomościami, od czasu do czasu dopytywałyśmy, co nowego się wydarzyło i pewnie tak by zostało, gdyby nie spontanicznie rzucone chodź na prosecco. I jeśli wierzyć w to, że w życiu wszystko dzieje się po coś, to nas połączyło zamiłowanie do bąbelków. Umówiłyśmy się w Katowicach, usiadłyśmy w restauracyjnym ogródku, a gdy podszedł kelner i zapytał, co podać, niemal jednogłośnie powiedziałyśmy: wodę i kawę poproszę. Każda z nas przyjechała na spotkanie samochodem, więc jedyne bąbelki, na jakie mogłyśmy sobie wtedy pozwolić, to te w coli zero. Parafrazując klasyka, nie było prosecco, ale też było zajebiście.
Spędziłyśmy ze sobą ponad trzy godziny, a rozmowa kleiła nam się tak dobrze, jakbyśmy znały się latami. To wtedy okazało się, że oprócz zamiłowania do Prosecco łączy nas wspólna misja i że każda z nas marzy o tym, aby zrobić w życiu coś naprawdę wartościowego. Coś, co będzie miało znaczenie i coś, co realnie może komuś pomóc. Kojarzysz tę ideę różowej skrzyneczki? Zapytała Kasia. Tą, w której chodzi o to, aby kobiety, których nie stać na artykuły higieniczne, mogły korzystać z darmowej opcji podpasek i tamponów? Skrzyneczki ustawione są w różnych miejscach. Przychodzisz do skrzyneczki i bierzesz, jeśli potrzebujesz. Według danych, które Fundacja Różowa Skrzyneczka publikuje na swojej stronie, ponad pięćset tysięcy kobiet w Polsce nie stać na zakup podpasek i tamponów, a trzydzieści jeden procent uczennic opuszcza zajęcia szkolne z powodu braku podpaski. Cudownie, że ktoś im pomaga, to bardzo ważna idea, którą wspieram całym sercem. Ale cholera, marzy mi się coś więcej. Chciałabym powiedzieć tym wszystkim dziewczynom, które dzisiaj rezygnują z własnej godności i zmuszone są korzystać z pomocy innych ludzi, że tak nie musi wyglądać ich całe życie. Chciałabym, aby uwierzyły w swoje możliwości i żeby potrafiły w przyszłości wziąć życie we własne ręce i wyrwać się z tego skrajnego ubóstwa. A ja bym chciała, kontynuowała Ania, aby każda kobieta w Polsce uwierzyła, że da radę osiągnąć to, na czym jej zależy. Każdego dnia dostaję wiadomości od kobiet, że nie mają na kogo liczyć, że nikt ich w życiu nie wspiera i że są wyśmiewane, kiedy mówią o swoich planach i marzeniach. Chciałabym na własnym przykładzie pokazać im, że mają w sobie tyle siły, że jeśli tylko chcą, mogą pokonać każdą przeszkodę i same dla siebie być motywacją. To właśnie ta wymiana poglądów i marzeń była początkiem tego projektu. Minęło kilka tygodni i godziny rozmów, zanim zdecydowałyśmy o tym, jaka będzie ostateczna misja nieidealnej, ale zajebistej, którą dziś, po kilku miesiącach tworzenia, prezentujemy całemu światu. Napisałyśmy wspólnie książkę, w której łączymy życiowe doświadczenia oraz eksperckie strategie na to, jak pozbyć się kompleksów i uwierzyć w siebie. Jesteśmy przekonane, że zmieni ona losy tysięcy kobiet w Polsce i pozwoli im odbudować i pielęgnować w sobie poczucie siły i własnej wartości. Bo choćby cały świat w ciebie uwierzył, to nic to nie da, dopóki ty sama w siebie nie uwierzysz.
Ania. To, co pamiętam z dzieciństwa, to podsłuchana rozmowa rodziców, w której przyznali się do tego, że urodziłam się po to, aby na starość miał im kto podać szklankę wody. Nie pamiętam, co wtedy czułam, ale te słowa zostały ze mną na długo. Byłam przekonana, że moim życiowym obowiązkiem jest opieka i spełnianie oczekiwań innych ludzi. Swoje własne potrzeby i pragnienia odkładałam zawsze na bok, na czas, aż zrobię wszystko, czego potrzebują ode mnie inni. A kiedy już udało mi się zadbać o wszystkich dookoła, padałam wykończona na twarz i marzyłam już tylko o chwili świętego spokoju. Nawet nie pamiętam, czy jako nastolatka podobałam się sobie i czy w ogóle zastanawiałam się nad tym, czy jestem ładna, czy nie. Mojego obecnego męża poznałam, gdy miałam szesnaście lat, a przy nim zawsze czułam się piękna i wartościowa. Nigdy nie byłam też przesadnie gruba, ale trzeba przyznać, że ciało po dwóch ciążach i przy braku aktywności fizycznej nie było ani jędrne, ani płaskie. No chyba że tyłek. On zawsze był płaski jak deska do krojenia. Janusz patrzył na mnie oczyma miłości i nie zauważał dodatkowych kilogramów, które przybywały mi z wiekiem, więc i ja nie zwracałam na nie szczególnej uwagi. Tak było do czasu, aż nie dotarły do mnie plotki rozpowiadane przez moje koleżanki o tym, że mój brzuch wskazuje na lekko zaawansowaną ciążę. Sama nie wiem, czy bardziej denerwowało mnie to, że o mnie plotkują, czy to, że faktycznie dość mocno odstaje mi brzuch, ale pamiętam, że od tamtej pory zaczęłam żyć z kompleksem grubego brzucha i brzydkiego ciała. Kilka razy nawet płakałam z tego powodu, ale ciągle zajęta zadowalaniem innych, nie miałam w sobie ani siły, ani motywacji, by zmienić swój wygląd. Próbowałam udawać przed światem, że nie dotykają mnie komentarze o moim wyglądzie. Przyklejałam na usta uśmiech i udawałam z dystansem do siebie. Odpowiadałam żartami na każdą docinkę o moim wyglądzie. W tym samym czasie szukałam w sobie siły i motywacji do tego, aby wziąć się za siebie i pokazać wszystkim, na co mnie stać. Wieczorami marzyłam o tym, aby przejść na dietę i zacząć ćwiczyć, a każdy poranek weryfikował moje marzenia i codzienne życie zawsze stawało na mojej drodze coś, co było ważniejsze dla mnie niż ja sama dla siebie. To dlatego doskonale rozumiem, co czuje kobieta, która sama sobie się nie podoba, ale nie ma siły, aby to zmienić. Rozumiem, jak bardzo potrafi być zagubiona w gąszczu dietetycznych informacji z nadzieją szukając rozwiązania, które skutecznie pomoże jej schudnąć. Ja dałam radę. Znalazłam w końcu siłę i sposób na to, aby zadbać o siebie i poczuć się we własnym ciele doskonale. I właśnie po to, abyś i ty mogła pójść tą samą drogą i zawalczyć o swoje ciało w rozdziale Jak raz na zawsze pozbyć się własnych kompleksów, opowiadam Ci o wszystkich szczegółach mojej drogi do wymarzonej figury.
Chciałabym, aby ta historia nie tylko dała Ci motywację do walki o siebie, ale przede wszystkim, abyś mogła z niej stworzyć gotowy plan działania i krok za krokiem podążać w nim w drodze po własną wymarzoną sylwetkę. Kolejnym ważnym i jak się później okazało równie trudnym krokiem w moim życiu był ten, kiedy postanowiłam dzielić się swoim doświadczeniem w social mediach i motywować innych do zmiany swojego życia. To wtedy zalała mnie kolejna fala ocen i prześmiewczych komentarzy pod moim adresem. Już nikt nie wytykał mi mojego brzucha, a ludzie uczepili się mojego tyłka. Świeci dupą na Instagramie. Takie teraz komentarze w moim otoczeniu były na topie. To nie było łatwe doświadczenie, ale pokazało mi, że człowiek, który chce w swoim życiu coś zrobić, stale narażony jest na krytykę i bolesne oceny ze strony innych. Wiele osób rezygnuje z własnych marzeń z obawy o tę krytykę właśnie. Mogę dać Ci jedną radę, jak skutecznie jej uniknąć. Nie robić nic. Dopóki nie robisz nic, co Cię wyróżnia z tłumu, nikt nie będzie Cię krytykował. Jeśli jednak masz marzenia i plany i nie chcesz ich porzucać ze strachu przed oceną innych ludzi, pokażę Ci w kolejnym rozdziale, jak przestać się przeglądać w opiniach innych. Opowiem Ci też, jak sobie radziłam na początku mojej instagramowej drogi i jak sobie radzę z tymi opiniami dzisiaj. Opowiem również o tym, jak radzę sobie z porażkami i o tym, co straciłam dzięki temu, że pozwoliłam, aby toksyczni ludzie mieli wpływ na moje życie. To mój najważniejszy i najbardziej osobisty przekaz, jaki dla Ciebie mam. Podzielę się z Tobą moją bolesną historią, ale również wnioskami, jakie mam dzisiaj, po kilku latach od tamtych doświadczeń. Mam nadzieję, że dzięki mojej historii ktoś będzie mógł w porę zadziałać i uniknąć bolesnych życiowych doświadczeń. Kasia. Nigdy nie bałam się ryzykować i podejmować nowych działań. Nie wiem, czy spowodowane to było tym, że naiwnie wierzyłam, że mogę wszystko, czy bardziej tym, że uparcie szukałam sposobu.